Siemanko, jestem Matysiak i to jest odcinek tylko niebieskie bronie challenge. Już kilka filmików na YouTube takich było, ale teraz moja kolej, więc mam trzy próby, tak, wiem, tylko niebieskie bronie challenge, <laughs> trzy próby mam, dlatego, bo mam trzy próby. <laughs> I te trzy próby będą na tych odcinku. Jutro dla was będzie odcinek, jutro jakby, czyli który dziś jest? Siódmy? Szósty? Czyli jutro dla was siódmego? Nie, jutro będzie siódmy. Czyli jutro dla was ósmego, czyli 8 lutego, dla was jest teraz siódmy, będzie odcinek z moich ustawień Fortnite. I robimy tak, że dopóki nie będę miał niebieskiej broni, to jak będę miał dopiero niebieską broń, to się challenge zaczyna, żeby po prostu nie dodać na samym starcie, bo to nie miałoby sensu. O, już jest niebieska broń. Więc dobra, teraz już tylko mogę brać niebieskie, bo mam niebieską broń. Więc tak wygląda. Zaraz to nie zginął na samym starcie, bo tak bym zginął, to rozumiecie chyba, o co chodzi. Że mogę brać każdą broń, dopóki nie znajdę niebieskiej. No to dobra, już mam niebieską. Sobie zejdę na dół może. Jakoś mądrze to muszę zrobić. Uuu, PMik kolejny. Aha, typ miał kewa. Super. To tak, widzimy się w drugiej rundce. Dobra, my lecimy z gierką. Pamiętajcie, że jak nie będę miał niebieskiej broni, to po prostu mogę mieć inne bronie. Oby to była jakaś dobra niebieska. RPG! Tak, jak to będzie what the hell, jak nawet nie będę miał niebieskiej broni w tej grze. <laughs> A chyba nie będę miał jakąś. Więc tak, jutro na kanale dla was pojawi się, jutro dla was jakby pojawi się odcinek z mojej stawki Fortnite. I tak myślę, chyba następny odcinek na kanale to będą tylko szare bronie w Fortnite, ale jeszcze nie wiem. Napiszcie, jaki chcecie kolejny odcinek. Więc no, ja nadal nie widziałem żadnej niebieskiej broni niestety. A jak było cięcie, to były problemy techniczne i musiałem ściąć, więc każdego przepraszam. Więc każdego no przepraszam, że było cięcie, ale no problemy techniczne, tak to można ująć. Pomburgerek! Czy on ma jakąś niebieską broń? Niestety nie miał. Oj, panie burgerku. Dam mu nawet serduszko.
Kolejny najdy, widzę typka już. Teraz mu rzucę tą najdę. Łap. Dobra, tutaj sobie pójdę, czy tutaj będzie jakaś niebieska broń? AWP. No niestety to nie jest niebieska broń, ale mam potkę. <laughs> Dobra, zrobimy sobie tak. Tak i tak. A to na ostatni slot. Nadal nie mam żadnej niebieskiej broni. Ajajajajaj. To ma być... O, jest pistolet. Serio pistolet. Najgorzej. A jeszcze typ nie rysuje. Akurat teraz. Proszę, żeby tu była jakaś dobra broń z tego niebieska. Proszę. Na kolanach. <gasps> Dziękuję, Epic. Dziękuję. PM niebieski, dobra. Gdzie na Epic? Mam typka niestety. On się z kimś bije. Więc ja chętnie tam skorzystam, tylko oni mają z tego co słyszałem pompy. Nie chcę schodzić na dół, bo stracę HG. Tam nie ma nic niebieskiego z tego co widziałem. I niestety nie wiem, gdzie są inni, gdzie są te typy. Bo ich nie widzę niestety. Widzę tylko kroki i spadną na dół. Super. Tu jest. Tyrolka. Tu jest nasz kolega, który niszczył drzewo. Mam pomysł. <laughs> Patrzcie, co to było? Co to było? Ty ma mało maców.
Dobra, leży dwóch. Nie, kolejny idzie, serio. A ja pompy nie mam. <laughs> Ucieczka z miejsca zdarzenia. To są emocje. Maców też mało mam. A to jest ten kolega. A ja maców nie mam prawie. No nie, walnął mi. Ty miał dobrą pompę. Dobra, widzimy się w trzeciej rundzie i to będzie ostatnia runda na dziś. Trzecia i ostatnia runda. Zmęczyłam się. <laughs> I nie wiem czemu lecę ciągle na jakieś początkowe miejscówki. Tak mam. <laughs> Bo mam ułatwienie, że dopóki nie znajdę broni niebieskiej, mogę używać innych broni. Więc plus, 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 plus to podstawa. Lecę na gasnące gaje. Gasnące gaje. A ta mapa jest ładna. Tam, no, ten obszar tam, gdzie jest mój wskaźnik, nie jest ładny, bo tam są jakieś tam chemikalia. Dobra. Nie wiem, gdzie polecieć. Nie widzę żadnej niebieskiej broni. No jest famas. Oj, nie widzę żadnej niebieskiej broni, super. Więc polecę tutaj. Tactical tam jest. Nie wiem, jak ten typ tego tacticala po prostu nie zauważył. Potki małe, potki małe. Za chwilę będę sobie za... O!
Nie mam nic za daleko nawet. Materiałów też nie mam. Bym musiał tak tam do tych typów iść. To jest jeszcze jakiś kolega wszedł do nich. Serio, kolego. Serio. I dobra, przegrałem challenge. Ale dobra, zostawcie mi takie 10 łapek w górę. I będzie kolejny challenge, tylko szare bronie challenge. Jestem Matysiak. Siema.